Wyobraźcie to sobie, miliony wiernych czczą Nagę, istotę półludzką, półwężową, rozciągniętą jak nieskończona spirala wokół osi świata. Najpotężniejszy z nich, Ananta Shesha, podobno podtrzymuje cały kosmos niczym gigantyczna kosmiczna boa. A jeśli to nie mit? Co jeśli te bóstwa są zakodowaną pamięcią o odwiedzinach inteligentnej rasy gadziej, która dawno temu zeszła z nieba? Posłuchajcie. W starożytnych kronikach wspomina się o Patali, podziemnym mieście nagów, rzekomo rozświetlonym własnym, nieziemskim blaskiem. Archeolodzy milczą, ale lokalne legendy wciąż mówią o wężowych tunelach pod świątyniami i o srebrnych statkach spoczywających w ukrytych komorach. Czy to przypadek, że wiele hinduskich świątyń posiada zakazane, zamurowane drzwi opatrzone emblematem kobry? Idźmy dalej. Wasuki, naga o siedmiu głowach, miał służyć bogom jako linowy napęd do ubijania oceanu mleka. Czy to opis prymitywnego rytuału? A może starożytnego urządzenia, które miało wydobywać bezcenną energię z głębin planety? Hiszpańscy konkwistadorzy szukali El Dorado, a może prawdziwe złoto leży pod indyjskimi pagodami strzeżone przez gadzie kasty? Naukowcy śmieją się i mówią, to tylko mitologia. Ale czy wiecie, że nawet dziś wizerunek nagów pojawia się na freskach w jaskiniach Ajanty z reptilianymi oczami, łuskami i czymś, co wygląda jak skafander? Przypadek czy nie, współcześni ufologowie pokazują identyczne kształty w relacjach świadków. I wreszcie święta rzeka Ganges. Teksty mówią, że spłynęła z niebios wężowym kanałem, który okiełznał Bóg Shiva. Czy to starożytne hasło do hydrotechnicznego systemu stacji orbitalnej? A może technologia terraformowania, którą nagowie pozostawili, zanim wrócili w otchłań kosmosu? Jedno jest pewne. Gdziekolwiek spojrzymy w hinduistyczne legendy, wąż jawi się jako strażnik bramy między światami. Jeśli naprawdę istnieją reptiliańskie cywilizacje, to właśnie Indie mogą kryć ich najstarsze ślady. Więc następnym razem, gdy zobaczycie posąg kobry osłaniającej medytującego Wisznu, zapytajcie samych siebie, czy to tylko symbol odrodzenia, czy może wyrafinowane przypomnienie o gadzim panowaniu nad ziemią?